W ostatnim czasie myślałem nad nową serią na kanale i wpadłem na pomysł obmawiania błędów podczas zwyczajnych gier rankingowych. Pograłem dzisiaj z Aksenem przez około cztery godzinki, więc materiału troszkę nazbieraliśmy, więc mam nadzieję, że będziecie się równie bawić dobrze jak my. Jeszcze na koniec dopowiem, wybaczcie mi, ale dzisiaj odcinek będzie niestety bez mojego pada w rogu ekranu, ale w następnym już będzie.
I kurde. Będzie luksus. Chillowe granie.
Kur...
Chillówka. Jest sam. To dwadzieścia dwa. <laughs> Essa. Nie wiem, jak to uderzyłem, jak to już było te.
<laughs>
<laughs> Jak to było już za tym, za moim autkiem, ale...
Blok. O! Aksen powinien spróbować przyjąć pięćdziesiątkę z tym fenkiem, ponieważ był blokowany, jego pozycja była niezbyt komfortowa oraz nie miał dobrego setupa do flika, co poskutkowało niestety niekorzystną pięćdziesiątką dla Aksena na naszym backboardzie zakończoną straceniem bramki. Również ja mogłem postarać się bardziej go przyblokować. Przyznam, mia- miałem szczerą nadzieję, że tutaj wylecisz po niego, jak go blokowałem.
Też właśnie tak sobie myślałem, kurde, nie wiem, czy wylatywać, czy nie.
Ups.
O.
Niestety nie udało mi się posłać piłki o wiele dalej za przeciwnika, ponieważ uderzyłem ją niekorzystną częścią samochodu i nie nabrała większej prędkości. Przeciwnik to wykorzystał pomimo tego, że zbiłem mu piłkę, co poskutkowało niestety również zmyleniem Aksena i straceniem bramki. Co powinienem raczej zrobić, to wykorzystać fakt, iż przeciwnik jedzie po boosta, a ja wtedy mogłem na spokojnie przejąć panowanie nad piłką, zamiast starać się ją odbić za niego.
Prawie, prawie. Chłopie, co pisze.
Instant karma. <laughs>
<laughs> Essa. Chłopany.
W Rocket League'u nie znają pojęcia karmy w ogóle.
No ja właśnie, nie, no nie, nieraz też, znaczy jeden raz się spotkałem z chłopem, co napisał karma, znak zapytania. I ja tak sobie dobra, okej, nie było pytania.
Ja miałem tak, że wiesz, ten gościu zaczął być toksikiem bez powodu, zaczął, wiesz, łota save'ować, nie? I po chwili tam sobie samobuja wpierdolił, nie? Ja napisałem, że to karma, tak jak teraz, nie? I on później cały czas, wiesz, jak tam na przykład wpuszczaliśmy jakieś bramki, no po prostu z naszych błędów, no to wiesz, on, o karma, karma, nie? I tak mówię, co? O ja.
<laughs> Ten strzał.
Hello. <laughs>
<laughs> Essa? Z chłopem?
O! Fuck, jesteś sama leci, no. Okej, pod żadnym pozorem nigdy nie zostawiacie swojego teammate'a samego, robiąc to, co ja właśnie zrobiłem. W tym momencie nawet gracz naprawdę, który ma nawet platynę jeden, mógł na spokojnie wystrzelić nade mną piłkę i doprowadzić do sytuacji dwóch na jednego z Aksenem. Co chcielibyście zrobić w takich sytuacjach, gdy oczywiście wiecie, że nie macie szans zablokować strzał przeciwnika, to po prostu cofnąć się i poczekać na jego ruch, który przejmie wasz teammate, a wtedy wy przejmiecie pozycję teammate'a.
No nie. Jestem.
Kurwa.
Dobrze. Let's go.
Ja... Tutaj chyba nie muszę mówić, kto zawinił. Oczywiście, że Aksen. Śmie...
Lucky.
Śmieszne jest to strasznie, że z takim, z takim czymś nie miałem w ogóle problemu, nie wiem, w silverze, w goldzie, w platynie. Ale <laughs> ostatnimi czasy mam.
No ale nieraz tak jest właśnie, ja też się nieraz wyleję, bo niby wiesz, że się odbije od ściany, stoisz na ścianie, żeby ją fajnie wyjechać, ale nie.
Tutaj nie powinienem lecieć akurat do tej pięćdziesiątki z racji tego, że przeciwnik po pierwsze był tam szybciej, a po drugie Aksen był wyrzucony w powietrze. O, jaki feature piękny. Fake?
Okej.
O!
Ole!
A, nie miałem boosta w ogóle.
Mama.
A już wiedziałem, co się szykuje.
No już było wiadomo, jak on tak już ustawiony, to już leci schemacik.
O. O! O Boże. Moi drodzy, nigdy nie wykonujcie rotacji w taki sposób, goniąc za piłką. O wiele lepszym pomysłem byłoby, gdybym skręcił w lewo w kierunku naszej bramki. Pozwoli to na spozycjonowanie się o wiele korzystniejszy sposób względem tego, co zamierza zrobić przeciwnik. Przy okazji, kiedy to wykonuję, mógłbym na przykład, nie wiem, zdemować przeciwnika nadjeżdżającego z lewej strony. Ups. Nie! Nice.
Lecimy z chłopem.
Twoja?
Dolna. Pięknie.
I cztery już jest.
Z jeden cztery.
Ten, ten tylko falgę, kurwa, jest. No dawaj jakiegoś myk do tyłu. Do tyłu, no dawaj, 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 dawaj.
Uh.
Dobrze.
Jeb, jeb, ty jesteś.
Czemu?
<laughs> Czy niby strzał, no niby strzał nie skomplikowany, nie?
<laughs> Czemu tak?
Ale...
<laughs>
<laughs> Świetne podanie.
Ale podchwytliwy taki, taki kurde nieprzyjemny. <laughs>
<laughs> Śmierdzący. Dobra, chłopiec bez boosta tam. A.
A, to jest nie. Jest zapierdala lepiej po gustu. Nie ma?
O, mogłem lecieć po to. Okej, tutaj są dwie sprawy. Zamiast próbować przelobować przeciwnika, narażając się na niekorzystną pięćdziesiątkę, mogłem po prostu ją zgasić, prowadząc ją prawą stroną boiska, gdyż następny przeciwnik przed chwilą był widziany po lewej stronie, zbierając mid boosta, co dałoby mi dobrą pozycję do wykonania na przykład flika, gdyż po prostu byłbym z nim jeden na jeden. Druga sprawa, spodziewałem się, że akcent poleci po prostu po piłkę.
No chyba.
Nie miałeś boosta?
Nie no, nie wiem, ale mi na głowie od
<laughs> A tak żem czuł, że po to lecieć.
się skończyło. O, to żem teraz dał. Do pieca. Masz jakoś? Dobra.
E, zero, zero boost.
On to wybije, wybije. Ja to jemu podam. Dobre.
Dobra, dobra.
Ajajaj, myślałem, że go już kurde tam. Dobra, ale nie leci.
Koń parowy. Uuu.
Kozą?
W tym miejscu powinienem lecieć od razu na przeciwnika i na spokojnie po prostu przerwać akcję, gdyż akcent był już z powrotem, a nie wjeżdżać na ścianę i dać przeciwnikowi miejsce na zagrywkę.
A, dość.
Bumpnąłem go w ogóle? A, no pewnie, bumpnąłem go, ale miał to w dupie.
<laughs> Tam na sam. Masz.
Tak. <laughs>
Prawie, prawie się udało.
Kurwa. Szansa? Jest open? Dawaj. Dawaj.
Nie mam boosta. Really?
O!
Really? Nie popatrzyłem na boosta.
<laughs>
O. Nie wziął boosta, jest bez boosta.
O, Sibenia mananejsinana.
O, ho, ho, ho. Świetne podanie, dziękuję.
Zesrałem się.
Co zrobiłem? Dribbling. Dribbling taki, że ojeja. Ajajaj, prawie. Kurwa, weźmie to strzeli jeszcze, chuj. No. Nie mam boosta. <clears throat> Znaczy wypompował.
Tutaj powinienem akurat sfejkować wjechanie na ścianę, co wymusiłoby na niecierpliwym przeciwniku podanie do Aksena, który był już na swojej pozycji swoją drogą. I wtedy byśmy mieli sytuację dwa na jeden, a przez to, że próbowałem zatrzymać zagrywkę nie wiadomo po co, zostawiłem Aksena samego, co poskutkowało straceniem bramki.
Już miałem taką nadzieję, że będzie backboard.
Nie, zesrałem się.
Nie wziąłem boosta.
O.
Nie mogę. A dość. Nie wierzę.
Boink.
Obrona.
Nie! Kurwa.
Prawie, prawie. Zasłoniło coś i fajnie. No może, może. Może i też ta przyczyna.
No wiedziałem, że mi kurwa rozje...
Nie. Nieczysto kur... grają.
Nieczysto, dokładnie.
Dalej! No i dobrze.
Tacy kurde jak coś natchnieni.
Nice. No to już widzę, nie, nie, jest, nie jestem potrzebny, tu widzę.
Gnoju ty kurwa na bramce.
<laughs>
<laughs> Dość.
W tym miejscu powinienem wybrać jeden z dwóch scenariuszy. Albo zagrać defensywnie, cofając się, mając nadzieję, że przeciwnik po prostu walnie w piłkę, która odbije się od ściany prosto do mnie i wykonać szybką kontrę, wykorzystując sytuację jeden na jeden, albo zrobić to samo co przeciwnik, tylko że szybciej. Jednak drugi scenariusz byłby bardziej niekorzystny z uwagi na to, że piłka najprawdopodobniej odbiłaby się od ściany na tyle mocno, że podałbym ją po prostu przeciwnikowi, który był na tyłach.
Wejdzie kalkulator.
Mam po jego?
Hit. Już miałem czterdziestkę piątkę, patrzę, ty jedziesz, dobra, no to
<laughs>
też się wycwanił, nie chciał skoczyć.
Podskoczył.
Podskoczył?
Mhm. Tak ja też podskoczyłem. Co? Ej, wait, what the f... Jaką kurwa momentum zachował na tym suficie? Aha, dobra.
<laughs>
Wskoczył we mnie, masz open. Jep. No i pięknie. Jeszcze trzy bramki.
Damy radę, damy radę.
A oni się teraz poczują, bo mają dużą przewagę. Ja prawie to obroniłem.
<laughs> Prawie, prawie, ale nie obroniłeś.
Uch.
Ojej.
To jest do wykonania. Jeszcze jest nadzieja. Nie! I dochodzimy do końca materiału. Jeśli uznajecie taką serię za przydatną, to piszcie śmiało w komentarzach, a będzie się pojawiać częściej na kanale. A na ten moment ja jestem Panczis i razem osiągniemy coś więcej w Rocket League'u. Hejka!